Cześć, słuchajcie, na samym starcie chciałem wam bardzo podziękować. Wczoraj miałem naprawdę bardzo słaby dzień i próbowałem jakby wyżalić się wam, nagrywając film, mówić po prostu co u mnie, gdzie w zasadzie nawet to nie do końca mi wyszło. Ale po prostu chciałem wam podziękować za to, że jesteście, za wszystkie komentarze pozytywne, podtrzymujące na duchu, w sensie, wiem, że to, wiecie, to nie jest jakaś może niesamowita pomoc, tak jak niektórym mogłoby się wydawać, ale po prostu to było mega. Cieszę się po prostu, że was mam, że podtrzymaliście mnie na duchu i naprawdę zrobiło mi się dużo, dużo lepiej, kiedy mogłem przeczytać te wszystkie komentarze, że nie jestem sam. I wczoraj jeszcze też był live'ik, na którym bawiłem się świetnie. Ponad 2 godziny sobie graliśmy. Myślę, że dzisiaj to powtórzymy zresztą, także dzięki po prostu, że jesteście. A w dzisiejszym odcinku jesteśmy teamem, który ma 25 lat i z zawodu jest detektywem. Pewnego dnia się budzi i coś się dzieje. Co może się, w sensie jak się budzisz zawsze coś się dzieje, nie? <laughs> Nie wiem. Dobra, słuchajcie, chyba możemy zaczynać. MC Hihashi, Hisashi, co jak to przeczytać? Makhishi. <laughs> Ej, nie wiem tego przeczytać. W ogóle swoją drogą na minecraftmapy.pl macie teraz możliwość zagłosowania na najlepszą mapę roku 2020 i też jakby z tego plebiscytu ta mapa jest. I w sensie będę ogrywał teraz też mapy, które tam się pojawiły, bo jest dużo map, które zostały wytypowane jako ta najlepsza, a się okazuje, że w ogóle w nie nie grałem, nie? Okej, ale się wyspałem, ale piękny dzień. Ej, chwila. Godzina 10, a jest ciemno. Coś jest nie tak. Biorę gazetę, która leży na dole i idę szybko na policję. Co? Po co? Po co na policję? Stary, ty żeś się ledwo przebudził z nocy już na policję, bo godzina ci się nie zgadza, czy jesteś poważny? Co za hop? Kompas, pochodnia. Do czego? Nie wiem, ale weź. Szalony typ po prostu. Dobrze, zejdźmy sobie na dół. Gazeta, czekaj, co to jest? Nie wiadomo, co się dzieje ze słońcem. Policja przypuszcza, że to sprawka doktora Glimara. Ostatnio wyprawia dużo eksperymentów, aby nam zaszkodzić. Policja nie wie, gdzie on może się znajdować. Najprawdopodobniej ma on maszynę, którą da się wyłączyć dzień i na okrągło noc da się włączyć, w sensie. Lecz nasz detektyw Tim na pewno na tym pomoże. Tim, jeśli czytasz gazetę, <laughs> pójdź do miasta, do komisariatu policji jak najprędzej. No bo to jednak nie ma w tych czasach telefonów, żeby zadzwonić. Napiszmy to w gazecie. Może przeczyta, może nie. Wszystko zależy od tego, czy nasz bohater po prostu umie czytać. <laughs> O co chodzi? Okej, ale wychodzi na to, że mamy tu jakiegoś chorego doktorka, który wyłączył nam słońce, mimo tego, że jest ranek, a nasz detektyw, czujny i pilny, wiedział, że coś jest nie tak. I skąd już wiadomo, kto jest tutaj winny, jakby, w sensie wiadomo, kto to zrobił. Bez sensu trochę, nie? On się przedstawił? O, siema Michał, wiesz coś na ten temat? Ty, ale Michał już z góry wie, o co chodzi, nieważne. Właśnie nie wiem, co się dzieje. Jest już 10:15, a jest ciemno. Zakładam, że idziesz na policję. No idę na policję właśnie wyjaśnić tę sprawę. W końcu jestem jedynym detektywem. No tak, to powodzenia ci życzę. Dzięki, Michał! Jaka spoko morda, dzięki wielkie, mistrzu. Fajnie, że trzymasz kciuki, czy tam nie trzymasz kciuków. Nie wiem, co ty robisz, nawet nie wiem, czy masz w zasadzie kciuki. Gdzie jest, to jest policja? Powiem wam, że to biedne miasteczko trochę. Troszkę ubogie takie <laughs> chyba jednak.
Recepcjonistka. O Jezus, co ty masz z twarzą? Dzień dobry, panie Tim. Pan komendant już na ciebie czeka. Wchodź proszę. Au! Jezu, mi się troi w oczach, ja nic nie widzę. Czekaj. Dzień dobry, panie Tim. Chyba już pan wie, o co chodzi. Weź potrzebne rzeczy ze skrzyni obok i wyruszaj do czarodzieja, bo tylko on zna drogę do doktora. Jezus, dlaczego czarodzieja nie wysłaliście, tylko mnie wołacie? Ja musiałem wstać tak rano, 10:15, człowiek tu ledwo na drugi bok się przewraca. A tutaj mam lecieć nagle do jakiegoś czarodzieja? Są nienormalni. Fajnie. Ale dobrze, że policja mnie zna, w sensie. Musi być naprawdę malutka miejscowość. Okej, policjant kazał mi iść tędy, mam nadzieję, że się nie pomylił. No, do czarodzieja w sensie? To nie, gdzie mieszka czarodziej? Dziura. Tu jest jakaś jaskinia, dziwne. Rozejrzę się tam w końcu, muszę wytropić ślady. <laughs> Pewnie, że tak, wejdźmy do jaskini, co może się złego stać? O Jezus, Joker. A nie, to porywacz. O, witaj, chłopczyku. Jak chłopczyku, jak jestem dorosłym teamem, który ma 25 lat? Widzieliście kiedyś gościa, do którego ktoś mówi chłopczyku, bo 25 lat to stary. Ja mam 25 lat prawie, no bez jaj. Ała, moja głowa, gdzie ja jestem? To są jakieś kraty, rozejrzę się, może coś znajdę, aby zniszczyć je. Wziąć je, zniszczyć je. Dobra. <laughs> Pusta beczka, super. A tutaj? Ej, czekaj, bo ten miecz może mi się jeszcze przydać. To co teraz mam tam zrobić? Beczuk. A czemu te beczki są puste? Ej, wszystkie beczki są puste, kto to wymyślił? Dlaczego tak jest? Hop! <laughs> Czekaj, czekaj, bo to coś nie tak. Hop! Kurde, głupi ja, no. Hop! Dobrze. Trzeba było Ej, otworzyłem 4 rzeczy, czy nie? Czekaj, mam kawałek metalu. A można nim niszczyć, okej, to już ogarniam, o co chodzi. Głupi, a to po co te beczki dookoło, skoro w beczce nic nie było? Halo. Jaki dziwny pomysł. No, że mam kompas, ale nie wiem, czy on do czegokolwiek mi się przyda. Mam nadzieję, że nie, bo nie wiem jak... No dobra, to je widać, nie muszę wiedzieć, gdzie trzeba iść. Nieistotne, rozwalmy te kraty, bo już trochę czasu mija. Pff, jedne rozwalimy, jeszcze drugie. Jezu, w końcu, no! Nareszcie. To jednak nie był zbyt zorganizowany porywacz, tak. No dobra, jakoś udało mi się uciec. Rozejrzę się tu, może znajdę jakąś pomoc. Stary, jesteś jedynym detektywem, jaka ci pomoc potrzebna? Porywacz, ha, myślałeś, że tak łatwo uda ci się uciec? Powodzenia z moim labiryntem śmierci! Pff, brzmi jak najgłupszy porywacz na świecie, po prostu to jest jakaś tragedia. Labirynt śmieci. Widzę, jest pełno śmieci. Ej, serio będę teraz... No bez jaj. No naprawdę, będę teraz przez pajęczyny przełaził? Więcej pajęczyn trzeba było tutaj nasrać. No dobrze, fajnie. Jak tutaj nie będzie ścianki, to po prostu się wkurzę. W sensie wyjścia. Ja się nie dziwię, że ta mapa może starczyć na godzinę, jeżeli ktoś by poszedł w złą stronę. To przecież to załamać się można, tędy idę, nie wiem. Totalnie nie wiem, czy ja dobrze idę, nie? Boję się, że chyba... Ej, chyba dobrze.
Czy nie? Proszę, żeby to było wyjście. No więc za pierwszym razem trafił to elegancko. No i trafiłem, no widziałeś? Ma się nosa do takich rzeczy. Bo już nosek wyczyszczony. Dobra, trudny był ten labirynt, ale tutaj jak ktoś mieszka, może on wie, jak dojść do czarodzieja. Okej. Co zrobi Wojtek? Dlaczego Wojtek mieszka za... Wojtek, gdzie ty mieszkasz? Jak ty wychodzisz z... Wojtek, czemu jesteś księżniczką? O co tu chodzi w ogóle? Wojtek! Wojtula! O witaj, może wiesz, gdzie mieszka czarodziej? A, siemanko, tak się składa, że wiem, gdzie mieszka. Mogę ci powiedzieć, lecz widzisz ten komputer, musisz zagrać w moją nową grę. Ma ona 4 etapy, dosłownie chwilę ci zajmie. Jak przejdziesz wszystkie, powiem ci, gdzie zamieszkuje czarodziej. Ej, ten gagatek chce mieć własnego youtubera w domu, no. Se usiądzie na tym, na łóżku i będzie patrzył, jak ja gram. Lenistwo. Wojtek, księżniczko, dlaczego tak nie robisz? Dobra, mam kliknąć w myszkę i gram. Etap pierwszy, co to jest? Znajdź guzik? Wow! Ale to naprawdę niesamowicie wyborne po prostu, no. To tak kreatywnie, kreatywnie. Nikt wcześniej na to nie wpadł, że teraz muszę robić jakieś parkury głupie, mimo tego, że jestem najlepszym detektywem w mieście, jedynym przede wszystkim, no. Czy widzieliście kiedyś, żeby jedynego detektywa w mieście wysłać na takie rzeczy? Op! Wyjdę z siebie i stanę obok. Mam cię. Dobrze. I kliknę etap... Jezus Boże, ja dopiero zszedłem z parkura, teraz znowu parkour. Czy ktoś mnie tutaj nie lubi? Widać, że ta mapa nie była dedykowana dla mnie, tylko dla Roxa, bo on zawsze był świetny w parkury. Tak było, no. Ej, to jest za daleko, czekaj, bo tak się nie da. Od nowa! Jezus, jestem w szoku, jak dobrze mi idzie, to jest skakanie. Świetny po prostu jestem. Spacer. Co? To jest etap? Ja pierdzielę. No bez jaj! Serio? To to wymyśla. Op! Pół życia to jej spędzę po prostu. Etap czwarty, proszę, żeby to było coś proste. Labirynty, Boże, uwielbiam labirynty, tak, świetnie, Boże, jak ja kocham labirynty. Dobra, idźmy. Już nie mam siły. <laughs> Boże, jeszcze ściana, ja nie znajdę wyjścia stąd po prostu, no. Tragedia. Którędy ja miałem pójść? No tędy nie, nie w tą stronę w ogóle. Czekaj. Pójdźmy... Tam jest sufito, tam myślę, że coś będzie. Raczej gdzieś na tą stronę powinienem się chyba kierować. A, dobrze. No dobra. Ach, no szczerze powiem, że naprawdę fajna gra. Powiesz mi teraz, jak dostać się do czarodzieja? No to cieszę się, że ci się tak spodobała. Powiem ci, jak się do niego dostać. Dzięki, świetny deal. Troszkę później, okej, chyba dostaliśmy się do czarodzieja. No dobra, już na miejscu teraz muszę porozmawiać z czarodziejem. O, dzień dobry, w końcu ktoś to wygląda normalnie. Tak jak ma w nazwie. Witaj, młody człowieku, tak wiem, mogę cię teleportować do niego. Tak, będę ci wdzięczny. Ablicus, Brasilicus, Misus. Teleportisus. A ja zacząłem latać, a nie teleportowałeś mnie. O, śmiesznie. Czarodziej działa, wysłał mnie teraz do tego, do szalonego doktorka. Wow, dobra, mamy bazę, teraz tylko go trzeba otłuc. Dobrze. Co wygrałem? O Jezus, odbiło mi się od głowy. Czemu doktor jest psem? O witaj, pewnie chcesz mnie powstrzymać. To powstrzymaj sobie najpierw ich, najpierw pokonaj moich żołnierzy, a ja spadam. Pa, pa! Ale szkoda, że nie szczeknął, wiecie? Naprawdę, bo to...
Co twoi żołnierze to są jakieś pachołki. Co ty możesz? W nogach śpisz, gościu, coś to było easy. Ej, tu jest ta maszyna cała. Dzień włącz. Co? Co? Jak to koniec mapy? Ej, przepraszam bardzo, przecież on tam może w każdej chwili teraz wrócić i przełączyć tą dźwignię, nie? On nie zginął, on po prostu uciekł, a ja zapaliłem dzień. Kto teraz włączy noc? Ja nie wiem, czy ta mapa powinna wygrać w plebiscycie. W każdym razie, słuchajcie, jeżeli dotrwaliście do tej minuty, to możecie ocenić tą mapę od 1 do 10 punktów. Po czym mam nadzieję, że komuś z was będzie chciało się ruszyć i wybrać się na mapę minecraftmapy.pl. Tam macie ten plebiscyt, gdzie można właśnie zagłosować. To nie jest, że ktoś mi mówił, to sam z siebie chcę to po prostu zrobić. W sensie możecie tam zagłosować, ale są tam mapy, których jeszcze nie przechodziłem. Możecie wybrać jakąś mapę stamtąd, którą mógłbym nagrać na przykład w następnym odcinku. I tutaj możecie zaproponować też to w komentarzu. Więc mam nadzieję, że tak też zrobicie. Więc póki co dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, siemanko, cześć. Pa, pa.